Radio Kraków.
A w różnych krajach różne rzeczy się kisi, różne i jarzyny, i owoce, łącznie z cytrynami. Są też kiszone cytryny, które używa się. One są takie mocno esencjonalne i raczej to jest do takich potraw mięsnych. Ale można kisić dosłownie wszystko to, co nie jest zbyt miękkie lub zbyt twarde, tak bym powiedziała, bo zbyt miękkie, jeśli są miękkie jarzyny, takie jak cukinia, to również można je kisić, ale w takiej krótkiej fermentacji. <clears throat> Czyli tak jak robią Koreańczycy kimchi. Czyli kilka dni i zjeść, bo potem ta cukinia nam się zrobi miękka. Nie będzie do końca to smaczne.
Jak kisi się taką cukinię, żeby ona była dobra?
No, leciutko się ją soli i można to robić w solance, czyli w wodzie z solą. Próbujemy, czy ta woda jest lekko słona, nie powinna być bardzo słona, ale to zależy od naszych preferencji smakowych też, jak my to preferujemy ilość soli.
Sól jest niezdrowa.
I wkłada się ją, podobnie jak ogórki, wkłada się ją do słoika czystego.
W całości, nie kroimy, bo cukinie są zazwyczaj duże.
Kroimy. Nie, kroimy.
Mhm.
Tak, żeby było wygodnie na widelec wziąć na przykład.
Mhm. Czyli nie tak jak ogórki.
No i później zalewa się solanką, tak jak się ogórki zalewa solanką.
Dodaje się jakieś zioła, tak jak do ogórków.
I dodajemy takie zioła, jakie chcemy. <laughs> Do ogórków dodajemy koper, czosnek i chrzan.
Czosnek.
I to jest takie tradycyjne. Ja w tym roku próbowałam z różnymi ziołami, czyli próbowałam też z hyzopem, majerankiem, cząbrem, z estragonem. I one tak samo są smaczne. Było to dla mnie takie wow, <laughs> można też co innego dawać. Ale najsmaczniejsze były dla mnie, dla moich kubków smakowych ogórki z szałwią. Bo w procesie fermentacji, szałwia jest lekko gorzka, ale w procesie fermentacji ta gorycz niknie. I to jest też ciekawe, że jak fermentujemy różne produkty, zioła czy owoce, jak na przykład ja fermentowałam też jarzębinę, to zauważamy, że smak się zmienia i niknie, najczęściej niknie gorycz.
Szałwia, ale takie liście szałwi po prostu.
Liście szałwi. Mhm.